Dzień dobry, witam ze Złotych Tarasów na premierze filmu Listy do M5. Ze mną pan Tomasz Karolak, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Panie Tomku, jak się pan czuje z tym, że Świętego Mikołaja, w którego pan się wciela, chce oglądać cała Polska już od 11 lat?
Dla mnie jako aktora to jest oczywiście duże takie wyróżnienie i dowód na to, że z tą emocją swoją gdzieś tam trafiłem i ludzie się ze mną utożsamiają, a może inaczej, może ludzie lubią takich łobuzów, szczególnie kobiety, o czym też nasz film przecież mówi. Ja to w ogóle jestem wdzięczny i zaskoczony, że ta seria tych filmów ma taki sukces i że już nie tylko Kevin sam w domu, ale również i Listy do M. Dlaczego nie w sumie? I w ogóle branie udziału w tej przygodzie filmowej jest zawsze dla mnie takim, no, wyróżnieniem, bym powiedział, bo przecież aktorzy się zmieniają, filmy się zmieniają, scenariusze się zmieniają. My jesteśmy, póki co mówię o Piotrku Adamczyku, Agnieszce Dygant, Wojtku Malajkacie. Jakoś nam to idzie dalej w tym filmie i oby tak dalej było, no bo mamy jeszcze chyba pokłady, żeby się z ludźmi pobawić, o tak bym powiedział.
Ja i większość widzów zastanawiamy się, jak pan potrafi się wczuć w rolę takiego, tak powiem, komediowego Mikołaja. Czy pan jest taką osobą na co dzień, czy jednak pan trochę przybiera taką inną twarz przed kamerą?
Nie, ja podobno taki jestem, ja nic nie gram, ja jestem zawsze sobą, staram się być sobą. Mi aktorstwo takie charakterystyczne to jest obce. Ja po prostu kiedyś pracowałem jako Mikołaj, jak byłem studentem biednym i zarabiałem na życie, to wtedy w okresie właśnie przed świętami razem z przyjaciółmi, kolegami ze szkoły teatralnej w Krakowie tak żeśmy dorabiali. No i mieliśmy też już dosyć po pewnym czasie tej całej dzieciarni. I stąd się to wszystko jakby zaczęło i stąd się to wszystko wzięło. A to, że w Polak to i wiadomo, Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek, więc fajnie, że tu święto, święta, święta i święci, święci, ale łobuzami też jesteśmy, więc myślę, że dlatego ta postać jest tak lubiana.
A dzieci, które pana znają i widzą pana na przykład gdzieś w galerii na zakupach, mówią do pana: o, ja pana znam, bo pan był Mikołajem?
Tak, tak, mówią tak, dokładnie tak. No ale nie idę do sklepu i nie robię im prezentów, bo bym zbankrutował już kompletnie. <laughs>
A czy wiedział pan, że doczeka się Listy do M takiej serii, że będzie aż 5 części?
Nie miałem pojęcia o tym i to w ogóle było... To, że robiliśmy dwójkę, pamiętam, Listy do M2, to było dla nas takie wielkie w ogóle zaskoczenie. Ale jak ja bym sobie wtedy pomyślał 10 lat temu, że będziemy robić Listy do M5, no to w ogóle nikt o tym nie marzył.
Jest super i póki będziemy ten klimat świąteczny utrzymywać, to myślę, że fajnie grać w Listach do M.
A święta pan w domu spędza z rodziną też jako Mikołaj, czy już jako pan Tomasz?
I jestem i Mikołajem, i Tomaszem. Teraz właściwie już mnie dzieci zmuszają do tego, żebym był Mikołajem, że nie ma tak, że tylko w filmie, tylko proszę. <laughs> Więc to jest ciekawe. Ja też ulegam magii świąt. W ogóle wszyscy chyba ulegamy magii świąt. Mimo że często mamy inne poglądy religijne, filozoficzne, czy inne kompletnie spojrzenie na świat, to cały czas w tej rzeczywiście tradycji troszeczkę trwamy i lubimy ją jakoś celebrować. I myślę, że dopóki tak będzie, to będą Listy do M.
Dziękujemy panu za rozmowę, życzymy dalszych sukcesów w karierze i kolejnych części Listów do M. My chcielibyśmy, żeby pan zachęcił naszych widzów do pójścia do kina i obejrzenia filmów Listy do M5.
Zapraszam Was serdecznie. Chodźcie do kina, obejrzyjcie Listy do M5.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.